Witam w programie Cybermaniak. Jak dobrze wiemy, e-sport na całym świecie zyskuje coraz większą popularność i poważanie, a pule nagród z roku na rok stają się coraz większe. Tak się składa, że nasz najbliższy region również może pochwalić się świetnym zawodnikiem, który od kilkunastu miesięcy rywalizuje ze swoimi zespołami na najwyższym szczeblu na naszej rodzimej scenie. Nie mogliśmy więc sobie odmówić możliwości przeprowadzenia krótkiej rozmowy z Jakubem JacTrollem Skurzyńskim i zobaczcie, co miał do powiedzenia na temat swoich początków, najlepszych wyników, a także obecnej rywalizacji w turnieju Mistrzostw Polski. Znajdujemy się tutaj w naszym studiu T V T. Porozmawiamy troszeczkę na temat Ligi Legend. Zacznijmy może ogólnie od fenomenu samej ligi. Co według Ciebie spowodowało, że liga jest aż tak popularna wśród graczy i popularna również w Polsce?
A wydaje mi się, że to jest jedyna taka gra MOBA ogólnodostępna za darmo z pewnymi mikropłatnościami, które nie oznaczają się zbytnio w grze, tylko dają jakiś wygląd, jakiś, wiesz, hype na to i myślę, że dlatego to jest tak popularne i dlatego, że to była jako pierwsza taka darmowa MOBA i stąd się narodziła ta popularność tej gry.
A skąd Ty się wziąłeś? No bo wiadomo, występujesz, prawda, w liczących się drużynach w Polsce już od kilku sezonów. Skąd wzięło się u Ciebie zainteresowanie progamingiem, że tak powiem?
A progamingiem zainteresowałem się dopiero w tamtym sezonie, gdzie przez cztery sezony byłem typowym graczem solo kolejki, gdzie grałem tylko jedną postacią i pomysł z założenia jakiejś drużyny zrodził się wraz z takim gościem z Claven. Graliśmy razem e, duo. On, on jest z Easta, już skończył granie, ale to jest to istotne. On powiedział, no startują nowe Mistrzostwa Polski, to fajnie byłoby założyć jakiś zespół swój. No i od tamtej pory właśnie założyłem swój zespół, który składał się praktycznie z samych graczy z Easta, a tylko później przyszły jakieś roszady w trakcie już Mistrzostw Polski i od tamtej pory, gdzie zająłem na tych pierwszych moich Mistrzostwach Polski trzecie miejsce, tak narodziła się moja skromna kariera dotychczas.
Mhm. Skupmy się może na tym trzecim miejscu, prawda? Bo to był taki pierwszy wielki sukces, który gdzieś tam już został zauważony, prawda? Bo wcześniej, no ja wiadomo, też mam z tą polską sceną troszeczkę wspólnego, no bo komentuję tą grę już od jakiegoś czasu, no i powiedzmy nickname JacTroll aż tak dużo mi nie mówił, prawda? Nagle pojawia się zawodnik. Jakie to dla ciebie było przeżycie właśnie uczestniczyć w tak dużym turnieju, tak dużej puli i dojść aż tak wysoko?
A na pewno byłem bardzo zadowolony z trzeciego miejsca. Oczekiwałem, że odpadniemy już W top osiem, że to jak trafiliśmy do swojej grupy w pierwszej, w top szesnaście Not Good Anymore i Prosty Polski Wynalazek, gdzie gracze byli naprawdę już znani, od kilku lat grają na tej polskiej scenie, a mimo tego my jako nieznani gracze zdołaliśmy z nimi wygrać dwa razy i wyjść z pierwszego miejsca, będąc całkowicie nieznanym do następnej fazy, to było dla mnie szok przeżycie, a jeszcze większe niewiarygodne przeżycie miałem wtedy, kiedy wygraliśmy na Reason Gaming, do, które dotychczas było niepokonane na polskiej scenie, a okazało się, że przyczyniliśmy się do ich rozpadu, bo nie dostali się do Mistrzostwa Polski, a później była afera z tym turniejem uzupełniającym i już na, na samym lanie, na tym turnieju offline, gdzie przegraliśmy na nowe rozdanie wtedy dwa do zera, gdzie pierwsza gra była close, ale przegraliśmy i podłamaliśmy się, to druga gra już poszła strasznie słabo. To jednak o trzecie miejsce myślę, że zwyciężyliśmy bardzo przekonująco i to był dla mnie niewiarygodny, niewiarygodny sukces, ponieważ w, pierwsz, w pierwszym sezonie moim, gdzie byłem całkowicie nieznanym graczem i stworzyłem własny zespół, który zdołał osiągnąć te trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski w tak prestiżowym turnieju, to jednak myślę, że to było coś okazałego.
Kiedy zrozumiałeś, że, że to też może być powiedzmy jakaś tam dodatkowa droga kariery, prawda? Że, że gdzieś na tym można nawet zarabiać pieniądze, prawda? Że jesteś wystarczająco dobrym zawodnikiem, żeby faktycznie uczestniczyć w tych najwyższych powiedzmy turniejach. Kiedy to tak do ciebie doszło?
No myślę, że doszło to właśnie podczas tych pierwszych Mistrzostw Polski, gdzie dopiero przyswajałem sobie nowe czempiony w moim champion poolu i okazało się, że to, że bycie one trick Leony to w sumie to nie jest, nie jest ta droga, którą chcę, bo to jest po prostu strata czasu, tak? Teraz mnie strasznie rajcuje granie w zespołach, pnie, pnięcie się w górę a, swojej kariery, ponieważ jest to dla mnie moje hobby i poza tym chciałbym kiedyś uh, zagrać chociażby w Challenger Series, uh, bo jest to jednak jeden z moich celi życiowych, gdzie już w takich rozgrywkach europejskich uh, zarabia się naprawdę pokaźne pieniądze i można z tego wyżyć, to raz, a dwa, uh, rozsławia moją osobę, prawda?
Jaka różnica jest pomiędzy graniem w domu, wiadomo, też w tych turniejach, gdzie stawka czasami bywa naprawdę bardzo wysoka, a graniem już na turnieju lanowym? No bo wiadomo, pierwsze przeżycie, prawda, w Katowicach już za tobą. No i sam mówiłeś, że troszeczkę stresu na samym początku było.
Tak jest, z tym, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, że ja gram na laptopie w swoim domu, a na lanach się gra po prostu na komputerze z osobną klawiaturą i tak dalej. A, i jest na początku stres, wiadomo, trochę się trzęsie ręka i, i, i noga na początku w Champion Seleccie, ale jeżeli gra już wystartuje, to ten stres mija i jest po prostu pełny fokus na, na tym, co, jest, co się dzieje teraz.
Mhm. W drugich Mistrzostwach Polski, w tym drugim splicie, prawda, bo to są też takie mistrzostwa podzielone powiedzmy na dwie części z osobnymi pulami nagród. No, twoja drużyna już nie zaprezentowała się tak dobrze, aczkolwiek no, ta najlepsza ósemka została przez was osiągnięta. Czego zabrakło?
A wydaje mi się, że była zła organizacja pracy, to przede wszystkim, a cały skład został praktycznie wymieniony wtedy, gdzie ja też zostałem po prostu wyrzucony z mojej drużyny, gdzie tę drużynę przejął Kermys, ale jak sezon wystartował, to zwrócił się do mnie z prośbą, czy mogę z nimi zagrać. No to zaakceptowałem tę prośbę i tak nie miałem żadnego teamu na, te, na ten drugi split Mistrzostw Polski. I myślę, że po prostu współpraca już nie grała tak jak w tamtym roku. Przede wszystkim dlatego, że nie mieliśmy zdecydowanego shotcallera, jakim był Butownik w tamtym splicie. To nam bardzo ułatwiało e, grę drużynową. I każdy po prostu w pewnym momencie miał już gdzieś te mistrzostwa, tym bardziej, że dostaliśmy grupę śmierci z, wraz z Reason Gaming, i, znaczy wtedy już Lucky Team i wraz z czasem rozliczeń i niby typowało się, że możemy powalczyć i tak dalej, ale okazało się, że przegraliśmy na e, Crucial Team wtedy, chyba Gdańsk Lions i po prostu zajęliśmy czwarte miejsce w tamtej, w tamtej drugiej fazie.
Mhm. No teraz całkowicie przebudowana drużyna, prawda? Overused. Po raz kolejny byliście w stanie awansować do tej kolejnej tury Mistrzostw Polski. No i już jesteście tak naprawdę bardzo blisko wywalczenia po raz kolejny tego awansu na turniej lanowy, który odbędzie się pod koniec kwietnia prawdopodobnie. Skąd pomysł na taki skład drużyny? Czy, czy to zrodziło się jakoś tak naturalnie, czy, czy może jednak to było właśnie budowane też pod te mistrzostwa? Bo czasami tak bywa, prawda, na tej polskiej scenie.
Przede wszystkim graliśmy już wcześniej, graliśmy kwalifikacje do Challenger Series, gdzie wygraliśmy dwa mecze na dwie różne challengerowe zespoły z zachodu, czyli z tego lepszego serwera, hipotetycznie. I odpaliśmy dopiero na Humę, która była a, zwycięzcą w ogóle tego Challenger Series, tego splitu. E, mimo że poszło nam całkiem w porządku na Humę, po prostu e, zabrakło nam doświadczenia wtedy i dlatego przegraliśmy, gdzie w drugim meczu, znaczy w, drugiej, w drugim meczu w B O trzy na Humę nasz midlaner miał sześć zero, a i tak nie potrafiliśmy wykorzystać tej e, przewagi. E, wtedy graliśmy też z takim Fnatic Top, to jest Ader na topie i z Wyskiem na dżungli, a poza tym skład był ten sam i po prostu nie mieliśmy tego doświadczenia. Wraz e, z kolejnymi scrimami i tak dalej, e, ta drużyna zaczęła nabierać takiego tempa. E, bardziej zgrywaliśmy się, mimo że doszły zmiany, poszedł na topa Ice Beasto, który jest moim zdaniem najlepszym topem w Polsce A poza tym Kizuro, który był graczem z Easta, ale ja wiem z doświadczenia, że to, że ktoś jest z Easta, że całe życie gra na Eastie, to nie znaczy, że to jest słaby gracz. Po prostu to jest gracz, któremu brakuje doświadczenia, ale mechanicznie może być znakomity. I to Kizuro pokazał moim zdaniem w Mistrzostwach Polski, że jest świetnym graczem.
No właśnie, tutaj było takie pewne zaskoczenie, prawda? Już, ponieważ no, drużyna Overuse na samym początku wyglądała inaczej, awansowaliście bodajże z pierwszego miejsca w turniejach kwalifikacyjnych, fenomenalna forma, nagle pojawia się nowy zawodnik, czyli właśnie Kizuro. I czy, czy uważacie, że to też był poniekąd klucz do tego, żeby te kolejne fazy też tak w miarę swobodnie przechodzić, że to było duże bardzo wzmocnienie?
Tak mi się wydaje, ponieważ mimo że Wysek nie jest najgorszy mechanicznie, to jednak ma zły attitude podczas gry i to strasznie dek- dekoncentrowało i mnie, i całą drużynę. I dlatego zdecydowaliśmy się poszukać innego junglera. Jako że wszyscy junglerzy byli zajęci wówczas w różnych teamkach w Polsce, to sięgnęliśmy właśnie na, do Kizuro. Do, napisaliśmy do niego na fanpage, czy by chciał. No i zdecydował się, że tak, że podejmie tryouty. Na tryoutach spisał się znakomicie i po prostu wiedzieliśmy, że to jest ten, te brakujące ogniwo, które potrzebujemy, bo prawdę mówiąc, zawsze mój jungler jakoś tam odstawał z tyłu, a, a teraz Kizuro pokazuje, że może walczyć z najlepszymi.
Losowanie troszeczkę lepsze niż na pewno przy okazji tego poprzedniego splitu, prawda? Troszeczkę łatwiejszą grupę teoretycznie trafiliście, aczkolwiek od samego początku tak do końca nie było wiadomo, czy wy, czy ekologiczni, prawda? To wszystko było stawiane praktycznie na, na równi. No ostatnio pokazaliście, czy właściwie nawet wczoraj pokazaliście, że naprawdę no, fenomenalnie, prawda, spisaliście się w tym bezpośrednim pojedynku i tak naprawdę no, czeka was no, być może jeszcze jedno starcie, na przykład z drużyną Szef plus sześć, być może troszeczkę więcej tych spotkań, jeżeli niestety spadniecie do drabinki przegranych, ale czy to, to zwycięstwo dało wam coś, dało wam pewność siebie?
No na pewno, bo mimo że niektórzy z nas spodziewali się, że wygramy na ekologicznych, to myślę, że taki stąp w dwóch grach to było trochę zaskoczenie, mimo że graliśmy na luzie, podeszliśmy do tego na spokojnie i zagraliśmy to, co najlepiej potrafimy. I to dało nam taką pewność, że nawet jeżeli szef plus sześć, a nie wyjdzie nam spotkanie, to myślę, że jeżeli zagramy swoje w następnym meczu w finale loser bracket, to myślę, że po prostu będziemy mieć finał w kieszeni.
Mhm. Jak oceniasz wasze szanse, jeżeli chodzi o finał? Bo akurat patrząc z perspektywy właśnie drużyn poszczególnych w Mistrzostwach Polski, to ciężko nie zauważyć, że jednak pojawiły się dwa, dwie, trzy drużyny, które naprawdę naszpikowane są tymi najlepszymi zawodnikami, prawda? Szef plus sześć, który ma dwóch L C S-owych graczy, Illuminar Honor Gaming, które przecież też tak naprawdę miało walczyć już o to nawet L C S-y, prawda? Tylko tutaj akurat też nie wyszło z Humą również, która no, notabene was też pokonała, także tutaj powiedzmy jakiś taki lekki kryptonit. No ale jednak no, mamy te drużyny, które faktycznie no, mają tych wielkich zawodników. Jak oceniasz wasze tutaj szanse w starciu z nimi, gdybyście awansowali do finału?
A wydaje mi się, że nasza drużyna po, posiada najlepszych mechanicznie graczy w Polsce na swoich pozycjach, lecz jedyne, co nas oddziela od tamtych bardziej znanych drużyn, to, że mają niebagatelne doświadczenie w grze i po prostu Odkąd Ice Beast to przejął shot calling w naszej drużynie, a w mniejszej części ja, to nasza gra wygląda znacznie lepiej i od tamtej pory w meczu na I H G, gdzie no, w pierwszym grze ich zastępowaliśmy, w drugim meczu oni nas zastępowali, a w trzecim meczu po prostu tronęliśmy swoją przewagę. To myślę, że z szefem plus, szef plus sześć pokażemy również, na co nas stać i myślę, że to będzie zacięty pojedynek.
Które jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski, jakieś inne turnieje, które macie okazję, w których macie okazję uczestniczyć i też czy między innymi zamierzacie walczyć o Challenger Series? Wiadomo, że akurat z Mistrzostw Polski to ta walka może być teoretycznie ułatwiona, ponieważ zwycięzca będzie miał zapewniony ten start w kwalifikacjach, prawda, do tego turnieju. No ale czy wy jako drużyna też szukacie właśnie innych alternatyw, czy, czy razem planujecie pograć po prostu dłużej? Bo to też jest pewna rzadkość, prawda, na polskiej scenie to jest taki, myślę, jedyny duży minus właśnie polskich zawodników, że te drużyny dosyć szybko się potrafią rozpaść.
A powiem szczerze, że pojawiły się różne głosy, że a z, mojego, z mojej drużyny powstają trzy różne teamy, każdy się rozejdzie w swoją stronę w Mistrzostwach Polski. A jednak mam dalej cichą nadzieję na to, że nasz wynik w Mistrzostwach Polski zaskoczy wszystkich i po prostu zostaniemy razem, przynajmniej do tego splitu Challenger Series. Bo jak gramy już tyle, tyle razem, to myślę, że nie ma sensu zmieniać na dwa tygodnie przed startem kwalifikacji do Challenger Series innej drużyny. Tym bardziej, że to skład się wiele nie zmieni. A ponieważ mija się to z celem, prawda? Jak gramy dwa miesiące razem, a niektórzy gracze chcą odejść na dwa tygodnie przed, start, przed zaczęciem nowych kwalifikacji. A dlatego myślę, że mimo wszystko zostaniemy do Challenger Series razem, a wtedy się zobaczy.
Mhm. A jak oceniasz szanse ogólnie polskich drużyn, jeżeli chodzi o awans do Challenger Series? Czy doczekamy się jeszcze w pełni polskiego być może składu w tych najwyższych rozgrywkach League of Legends w Europie?
A wydaje mi się, że problem w polskich zespołach jest to, że są nietrwałe, a, a przede wszystkim my, po, po, jako naród polski, a, mamy bardzo skillowych graczy. Jednak e, brakuje tym polskim zawodnikom doświadczenia i ogrania się z tymi najlepszymi zespołami. I to przeważa na to, że zespoły z Europy wygrywają z nami e, polskimi zespołami, ponieważ, a, tak jak powiedziałem, e, to jest też ta mentalność, że po jednym splicie nieudanym zmienia się zespół, gdzie no, nie ma wielu alternatyw, ale mimo wszystko gracze nie chcą grać ze sobą, pojawi się jakiś konflikt i tak dalej. A moim zdaniem, jeżeli pierwszy split nie wyjdzie, to drugi będzie du- dużo bardziej udany. Jeżeli drugi nie wyjdzie, to trzeci już powinien wyjść, prawda? Jak stare polskie przysłowie mówi, do trzech razy sztukę.
No tutaj troszeczkę, no też mo można poniekąd się z tym kłócić, no bo drużyna Czara, prawda, był taki eksperyment, gdzie, gdzie starali się właśnie zostać sobą, pomimo tego, że tam wyniki powiedzmy w tych pierwszych mistrzostwach, w jakich uczestniczyli, nie były takie, jak oczekiwali, bo oni mieli troszeczkę powiedzmy wyższe tutaj właśnie oczekiwania na ten temat. No i czy, czy nie uważasz, że też poniekąd właśnie nastawienie niektórych polskich graczy Właśnie takie może nie nastawienie, tylko sam fakt, prawda, tej toksyczności, o której też dosyć powszechnie mówi się, jeżeli chodzi właśnie o community Ligi, Ligi Legend. Czy nie uważasz, że to też w pewnym stopniu decyduje właśnie o tym, że, że właśnie te drużyny nie są trwałe, że gdzieś tam, wiadomo, te konflikty się pojawiają nawet po pierwszej porażce czasami?
Tak, zdecydowanie może być pięciu świetnych mechanicznie graczy dobranych, ale jeżeli są, jeżeli ta piątka jest toksyczna, to rozpadną się prędzej czy później. I najbardziej po prostu mnie martwi fakt, że po scrimach, gdzie trzeba wynieść z tych scrimów jak najwięcej, to pojawia się tilt, pojawia się toksyczność i tak dalej. W moim teamie to było to na początku, lecz później to ogarnęliśmy i, i myślę, że od tamtej pory widać te poprawy w naszej grze, tak?
A jest jakiś klucz, żeby, żeby to faktycznie ogarnąć, jak to nazwałeś? Czy, czy jest jakaś metoda na to?
Myślę, że przede wszystkim rozmawianie o swoich potrzebach i o tym, co, co dana osoba myśli o drugiej osobie. Bo jeżeli jest cisza, jeżeli ktoś zamyka się w sobie, to, to po prostu nie wyjdzie. Także moja rada jest po prostu to, żeby nie bać się rozmawiać, bo rozmowa to jest klucz do wszystkiego.
Także dzięki wielkie oczywiście za rozmowę. W dzisiejszym programie Cybermaniak to już niestety wszystko. Zapraszam natomiast już za tydzień na kolejny odcinek Cybermaniaka. Do zobaczenia.